Cześć, z tej strony Damiann. Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta, z naszych Zielonowic. Dawno nie było tego, ale no trochę się tu naprawdę pozmieniało. Bo po pierwsze, słuchajcie, mamy takiego fajnego golemika, co tu zrobiłem. No mi się podoba. Muszę w takiej pozie sobie siedzi. Słuchajcie, naprawdę tyle się zmieniło na tych Zielonowicach, że nawet z tego nie wiecie. Naprawdę, słuchajcie, tego jest masa. E, Po pierwsze dołączył, słuchajcie, do nas nowy gracz. Słuchajcie, jest to Kacper. Nie wiem, jak on tam ma chyba Kapi, Kapi X E cztery, coś takiego, X cztery E, nie wiem, coś takiego. Em, ale tak, to słuchajcie, em, no i dołączył i słuchajcie, jesteśmy teraz we trójkę, bo ja, Krystian i ten Kacper. Em, razem sobie tutaj właśnie gramy na tych pięknych Zielonowicach. Chyba już wam pokazywałem na odcinku te tory, ale nie wiem. Jak nie, no to wam dzisiaj pokażę. Em, Słuchajcie, więc tak, em, gdzieś tam zrobiłem, zaraz przejdziemy do innych rzeczy, ale słuchajcie, gdzieś tam zrobiłem, tam dalej są, są gdzieś pomniki nas wszystkich. Nas wszystkich, słuchajcie, tutaj, o, tutaj są. Tylko wiecie, oczywiście ja gram na Bedrocku, to jest akurat na Bedrocku, znaczy oczywiście na laptopie mam Javę, ja my gramy na telefonie akurat teraz, więc nie mam główek graczy, chyba że jakoś tam się da, na razie mamy głowy po prostu Steve'ów. E, więc patrzcie, mamy Damian sześć pięć siedem sześć, czyli ja, Krystian zero dziewięć zero dziewięć zero i Kapi X E cztery. Więc coś, co jesteśmy wszyscy my. Akurat miałem dużo miedzi, no to czemu by Krystianowi nie zrobić miedzianej zbroi, więc fajnie. Więc słuchajcie, tak to się wszystko prezentuje. No więc tak to wszystko wygląda. Jakbyście się jeszcze zastanawiali, co to są te burgery, bo ten, no to to jest po prostu stek, tylko przerobiona tekstura, bo to fajnie wygląda. I słuchajcie, ja gdzieś w społeczności widziałem, że chyba jest teraz online ten Kacper, więc może niedługo dołączy do nas i będziemy na-, razem nagrywać. Czemu tu nie ma drzwi? Dobra, nieważne, <laughs> potem to dorobię. E, no i tak, nie wiem, czy to widzieliście, nie, tego chyba nie widzieliście. Ale tak, no więc tak, tutaj zrobiłem taką, można powiedzieć, świątynię naszą zielonowicką. Taka fajna. Tak, tutaj jest normalnie taka świątynia, nie wiem, co to w ogóle za świątynia, po prostu jest świątynia. Jest tu przystanek kolejowy, więc czy tam stacja kolejowa, nie wiem, można sobie tu wjechać pociągiem i sobie wejść tutaj, nie wiem, po prostu Krystian nakopał dużo piaskowca, nie. Chyba ja o tym już wam mówiłem. Ej, no, chyba w innym odcinku wam mówiłem o tej świątyni. A no, chyba wam mówiłem. Dobra, no ale no to mniejsza. Tak, mówiłem wam o tym. Oczywiście, że wam mówiłem, co ja gadam w ogóle. Dobra, ale to przy okazji wam powiedziałem jeszcze raz. Czy o coś mnie uderzyłem? Coś mnie uderzyło. E, no ale dobra, no to... Ale tak, no to już to mam, to wiecie. Ale tak, mamy jeszcze kilka rzeczy nowych.
Na przykład patrzcie, zmieniłem naszą flagę, już nie jest taka dziwna, jak była wtedy. Chyba że w ogóle wtedy nie było net flagi, a chyba była. Słuchajcie, zbudowaliśmy, słuchajcie, sąd. Tak, tutaj jest sąd. Będziemy tutaj wszyscy sobie po prostu siedzieli i omawiali nasze zielonowickie sprawy, co tu trzeba zrobić, jakieś te zmiany zrobić. No więc tak to wszystko wygląda. Można sobie po prostu tutaj stanąć i mówić do ludzi. Tylko tutaj nie ma deski. Zaraz naprawię. Czekajcie, trzeba zrobić deskę. O, widzicie, już mamy. No i tu jest taki pokój tego sędziego, czy no chyba sędziego, czy kogo to tu tam jest. Ja coś takiego. Tutaj też macie Copper Golema. Bo nasze jaskinie są naprawdę, słuchajcie, bogate w miedź, więc mamy naprawdę pełno miedzi. On niech sobie tak siedzi. O, fajnie. Będziemy chyba też robili w ogóle armię całą Copper Golemów, nie? Bo to było mądre. I no nie, no panie, co pan robi? Dobra, idziemy od niego. Właśnie. Mamy, słuchajcie, też takie... Um, tutaj to prawdopodobnie tego nie wiedzieliście. A, no tu jest basen. A tutaj, słuchajcie, mamy ten salon z łódkami. Tu można kupić łódkę i sobie pływać, nie? A dobra, jeszcze kilka rzeczy. Trzeba iść spać jeszcze. Dobra, zaraz. Zaraz pójdę. Dobra. Tutaj, słuchajcie, mamy nasz mob grinder. Słuchajcie, wiem, że długo mega nie, nie robiliśmy takiego w ogóle mob grinderu. W ogóle nie robiliśmy na Zielonowicach. Ale słuchajcie, zrobiłem nasz, dla nas mob grinder i słuchajcie, można jakby tu coś było, no to mamy jakieś moby spadną. To mamy od razu, spadają i mamy git. Dobra. Kolejne, słuchajcie, zainstalowałem do Zielonowic. No bo poczekajcie, prześpię się w tym domku, tam nie trzeba do mojego iść od razu. Pójdę tutaj. Dobra. W ogóle to dzisiaj jest Wigilia, więc widzowie, wesołych świąt. Oczywiście dzisiaj jest rano. Gdzie mamy z nim spać? Dobra, będę z nim spał. Słuchaj, teraz jest akurat godzina czternasta trzydzieści siedem. Ym, a Wigilię, nie wiem, nie wiem, o której zwykle wy tam macie Wigilię. Ja mam o siedemnastej. A jeśli to oglądacie, to już chyba jest po Wigilii. Tam nas, nasz stół wigilijny jest dalej. O kurde, nie, nie zniszczyliśmy go jeszcze. No ale tak, wesołych świąt, słuchajcie, udanych tych wakacji. Co? Nie, no co ja gadam? Nie, jakich wakacji? <laughs> Nie, no dobra. Więc, ale to, to pod koniec odcinka wam będę mówił ten. Ale są święta. Um, ten, słuchajcie, dodałem, słuchajcie, takie ogólnie mody. Wiem, że już wiedzieli, widzieliście pewnie samolot tam stoi. Burgery tutaj mamy dosłownie. Ale słuchajcie, jeszcze jedno. Słuchajcie, dodałem broń palną. Dokładnie, dodałem, słuchajcie, broń palną do Zielonowic. Taką prawdziwą i ten sklep chyba prowadzi Krystian albo Kacper, ja nie wiem. To jest sklep właśnie z pistoletami. Więc słuchajcie, to jest tak, że po prostu macie tutaj sobie te pistolety, tutaj możecie sobie kupić naboje, tutaj jest granaty też są. No, zademonstruję wam na przykład na jakimś małym, na przykład... Um, Na jakimś malutkim, na przykład o tym. O, na tym małym pistoleciku. No i słuchajcie, i ona właśnie jest po prostu ten, możemy tak ten, wiecie. Można wszystko z nią robić, przeładować, normalnie jak w prawdziwym, nie? Możemy w coś strzelić. Możemy na przykład... Ym, ym, w co by tu strzelić? Ym, tylko nie w te nasze posągi. Ym, w coś by tu można było strzelić. No ale nie, można na przykład taki. I można strzelić. Można jeszcze raz. Ym, na przykład tam. O, królika, królika zastrzelimy. Albo tego, o, ten będzie lepszy. Hehe, co? Czy ci nie trafiłem? Kurde, no trzeba wyżej. No, co jest? Jak tu się trudno celuje. Kurde, no nie no, trzeba bliżej podejść. No snajperem to nie będę. Jest, ubity poszedł, pięknie. No więc tak sobie można ten. Można sobie kupić za szmaragdy, czy tam diamenty, nie wiem, na coś tam chyba oni będą mogli ten. Um, tylko to trochę, <laughs> trochę nabojów zabrało. Ale dobra. A jeszcze raz jednego ubijemy. Oni chyba nie zobaczą. O, pięknie poszedł. Dobra. Weźmy sobie mięsko, bo... O nie, tu jest jego ten, chyba dziecko. O nie, przepraszam. Jego mamę ubiłem. Tam tatę, jego rodzica. O nie, dobra. Ale zostawmy tutaj, może się nie skapną. <laughs> Może się nie skapną, więc dobra, zostawmy. I co jeszcze tutaj się zmieniło? No w zasadzie to już chyba nic. O, tam coś jest już w upgraderze? Nie, nic nie ma. No, słabo. W ogóle słabo tutaj w tym upgraderze ostatnio ten się robi. Znaczy wiem, że teraz było dużo, nie? Ale tak to no, zwykle to nie jest aż tyle. No tutaj mam jakiś dom, w nim spałem w sumie. A no i tak, jeszcze tam jest ten dom Krystiana, no to wam pokażę, jak to wygląda. Krystian z powrotem, Krystianowi się zepsuło konto, co, czy coś tam ten i znowu mu wrócił ten nick, co był miał kiedyś, ten Jury Quasar zero dziewięć coś tam, tam dalej. Ale nie, on ma po prostu skróconą nazwę na domku, czyli po prostu Krystian zero dziewięć zero dziewięć zero. Kacper jeszcze nie ma domku. A po prostu wiecie, to ja nawet nie wiem, jak, jakim cudem miałem go w znajomych. Po prostu jakimś cudem przez przypadek chyba go ten. A w ogóle to co wy tu robicie? To nie wasz dom, parówy. Idźcie. Co? Nara. Po prostu go miałem w znajomych i po prostu grałem sobie i on jakimś cudem po prostu dołączył. No i pomyślałem, że jakby no ten, no to fajnie, nie? I on się zapytał, czy może z nami jakby tutaj dołączyć na te Zielonowice, no i ja powiedziałem spoko. No i potem zbudowaliśmy ten posąg. No idź stąd! Ten też, kurde. Wynocha parówy. Co wy tu robicie? Już. Ach, to dzisiejsza młodzież. No, no i ten.
Coś jeszcze tu jest ciekawego? No nie jest, tutaj jest port Zielonowice, można sobie łódkami popływać, choć nie wiem, czemu nie ma ich. No. No i git jest. Tutaj ogólnie zrobiłem dużo kolejek, bo to jest taki mega szybki transport. Nie, na przykład tutaj mamy w mieście, bo to jest jakby centrum, nie? W centrum. W centrum mamy taką malutką kolejkę. A nie, już chyba ją jeździłem na odcinku, nie? Tak, pojeździliśmy. Ale to jest jakby taki mały ten, taka kolejka, nie? No tu jest taki coś, nawet nie wiem, co to w ogóle jest. Nie wiem. Mieliśmy tutaj z Krystianem coś tu dorobić, ale jednak nie było czasu na nic ten. No i tam jest ta dalej ta szmaragdowa wyspa, czy emeraldowa. Mamy mega mało szmaragdów, więc wiecie, to bardzo długo trwa oczywiście. Już nie jesteśmy przy końcu, bo jeszcze tak z dwadzieścia kratek zostało tych szmaragdów. No gdzieś tyle tam zostało. Tutaj mamy taki domek jakby. Tam jest lotnisko, chyba numer dwa albo numer jeden. Jest tu kolejny lava cast. I słuchajcie, tam jest port. Nie, tam jest port, więc dlatego tutaj przepływają łódki. Więc ja, żeby się dostać tam i na przykład nie utrudniać, to tutaj zrobiliśmy taki most. Po, most, taki podwodny tunel i można sobie przechodzić i patrzeć na przykład na łódki. I od razu się znajdujecie na drugiej stronie. Nie, to jest lotnisko jeden, lotnisko dwa jest gdzieś tam i lotnisko trzy to jest to największe. No i tak to wygląda. Oczywiście jakbyście chcieli też dołączyć na Zielonowice, bo słuchajcie, jestem otwarty. Zróbmy, że na przykład maksymalnie będzie na Zielonowicach dziesięć członków. Czyli zostało jeszcze siedem miejsc, więc możecie na spokojnie. Piszcie mi w komentarzach swoje niki do Minecraft Bedrock, bo na Java nie wiem, chyba nie, nie zadziała nawet. I słuchajcie, ja was chętnie dodam na Zielonowice, na ten piękny serwer. I słuchajcie, będziemy mogli wszyscy razem grać, tylko nie niszczcie, bo dostaniecie ban. No, dostaniecie bana, więc lepiej nie niszczyć. Mm. Ale zrobię wam też wasz posąg ym, i będziecie mogli, zrobię wam dom, znaczy wy sobie zrobicie, Kacper to jeszcze sobie nie zrobił. Więc no, możecie pisać niki, ja jestem otwarty na to, żebyście dołączali, ale w sumie na dzisiaj to już tyle, kończmy sobie ten odcinek. Jak mówiłem, wesołych świąt wszystkim wam, którzy to oglądacie. Mówiłem, jestem otwarty na, na to, żebyście wpisywali swoje niki. Siema. A możecie mnie po prostu dodawać, ja mam nick Damian sześć sześć pięć siedem sześć. To już chyba widać, nie wiem, można teleportuj. Kto? Damian sześć pięć siedem sześć. Nie wiem, co to za profilowe, ten jakiś Steve z Ohio, <laughs> ale muszę to jakoś naprawić. Więc słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!